Elo, elo. Tu ze mną Sebix.
Elo!
Sebix, Sebix. A, my gramy w Roblox.
Siemanko! Ej, weźmy się za
My gramy w Robloxa, na razie to jest Seby kamera, bo rozmawiamy przez Teamsa.
Tak? Jakbyście chcieli mieć wzrok znajomych, to jak nas to Roblox najlepsza gra kropka p l i k i m k i n g.
A, to, to, to ja tu pazuję.
Czy tam jak się
Albo Krzysiek piętnaście dziesięć trzynaście, to jest na telefon, już nieważne, nie chodzi o to, o tą nazwę. Pozuję, pozuję.
Ej, weźcie zacznij ruszać w tym Robloxie.
Poczekaj, bo mogę dostać levelaga. O! Ops.
I chodźcie za mną, pokażę wam coś. Y, tutaj jak macie y, komisariat, nie wchodzicie sobie.
Poczekaj.
Tutaj jak macie helikopter, to skaczecie i do tyłu. Oj, czekajcie. Chwilę mi to zajmie. Kurde.
No to jest taki pokoik jakby co. A i się da... Seba, ty głupio robisz. Może się dostać przez wenty przez ten pokoik. Y, idziesz do sali. Seba, wiesz co, że... Idziesz do sali tam, gdzie są przetrzymywani więźnie. I tam masz takie wenty i tam wchodzisz i szukasz takiego pokoju. Ale ty się będziesz tak nadal męczył? Naprawdę?
Możliwe.
No idź do... Dobra, pokażę wam łatwiejszy sposób. Zaraz wracam. Czarny ekran.